Wyobraźcie sobie coś, co mnie zszokowało. Dostałem propozycję poprowadzenia rozmowy z jednym z kandydatów na prezydenta od komitetu wyborczego danego kandydata. I wiecie, był taki moment, pomyślałem sobie, wow, taki zwykły koleś jak ja, z rolnictwa, rolnik, mający kanał, może coś takiego zrobić. Ale potem, patrząc na przekaz, na uczciwość, pomyślałem nie, bo musiałbym zrobić ze wszystkimi kandydatami taką rozmowę. A niestety nie jestem żadnym milionerem, nie jestem dużą telewizją. Mało tego, co więcej, patrząc jak ciężko co niektórych jest ściągnąć na tę rozmowę, mogę łatwo pomyśleć, że niektórzy na złość by nie przyszli na takie spotkanie, a potem ktoś by dokleił łatkę, że hektar wiedzy jest ustawiony i dogadany. Bo nie tak by było? Tak by było, kochani. Moi drodzy, najczęściej zadawane pytanie w ostatnich dniach i tygodniach od wielu z Was do mnie jest: Panie Czarku, na kogo Pan będzie głosował? I ja sobie myślę, co mam doradzić? I wiecie co? Tknęło mnie dzisiaj, gdy zacząłem nagrywać ten materiał. Już Wam wyjaśnię. Po pierwsze, bardzo bym chciał, żebyście, uwaga, coś, co jest bardzo trudne, a czego nie widzimy. Bardzo bym chciał, żebyście w pierwszej turze poparli kandydata, który Wam odpowiada. W sercu i w głowie. Proszę Was, żebyście przestali stosować, żebyśmy wszyscy przestali stosować magiczną zasadę pod tytułem poparłbym tego, ale on nie ma szans, więc poprę tamtego, chociaż go nie lubię. Wiecie dlaczego? Bo właśnie na to liczą ci, co bardzo często tworzą, nie wszyscy, ale większość, co tworzą ankiety i sondaże. Już Wam wyjaśniam. Jeżeli budujesz sondaż, jeżeli opłacasz sondaż, jeżeli opłacasz ankietę, to siłą rzeczy jest to, że chcesz wycisnąć z niego jak największe poparcie dla swojego kandydata. Co to znaczy? To znaczy, że tak go przeprowadzasz, żeby on był z korzyścią dla ciebie, nie dla przeciwnika. A to znaczy, że wpływasz na wynik. Mówię o tym dlatego, bo jeżeli przyjmiemy, że w Polsce są miliony wyborców, to jeżeli dziesięć dwadzieścia osób myśli w sposób pod tytułem mam kandydata, ale go nie poprę, bo nie ma szans, bo widziałem sondaże, to jest okej. A czy pomyśleliście Państwo, co w sytuacji, gdy na przykład dwa miliony ludzi tak pomyśli? Co w sytuacji, jeżeli dwa miliony ludzi myśli sobie, wreszcie mam kandydata, którego uważam za uczciwego, który reprezentuje moje wartości, który jest patriotą, który nie zmienia zdania, ale go nie poprę. Dlaczego? Bo sondaże nie dają mu szans. Wiecie, takim podejściem kogo najbardziej frajerzymy? Siebie. Siebie, swoje dzieci, swoich wnuków. A wiecie dlaczego? Bo uczymy ich tego, że nie warto być wiernym ideałom, że nie warto być wiernym zasadom, że trzeba się samego oszukiwać. Bo jak inaczej nazwać człowieka, który nie popiera tego, kogo popiera w sercu, tylko dlatego, że widział jakiś sondaż? Odpowiedzcie sobie wtedy na takie pytanie. Kogo byście poparli, gdyby sondaży nie było? Wiecie, był taki moment, kiedy chciałem zrobić ankietę. Sondaż. Myślę sobie, wow, mam kanał, może coś pomogę, coś podpowiem. I wiecie, zrezygnowałem. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że mnogość kandydatów ponad dziesięciu, od razu na starcie ścina większość mechanizmów internetowych, ponieważ większość z nich daje możliwość dziesięciu kandydatów. Teraz kogo odciąć? Odetnę jednego, drugi się będzie siepał. Odetnę drugiego, będzie się siepał pierwszy. I tak dalej, i tak dalej. Zmierzam do tego, że sondaże są tylko po to, żeby sterować tymi, którzy nie mają swojego zdania. Albo tymi, którzy mają swoje zdanie, ale go nie wypowiedzą przy urnach wyborczych, bo nie chcą być przegrani. Kochani, przegranym nie jest człowiek, którego kandydat nie wygrywa pierwszej tury wyborów. Przegranym jest człowiek, który się oszukuje na, w urnie, przy urnie. A dlaczego? Bo sam siebie oszukał. Jeżeli, i to jest moja pierwsza podpowiedź do Was, na kogo głosować. Proszę Was, żebyście w pierwszej turze zagłosowali na człowieka, którego popieracie w sercu i w rozumie. Gdzie nie obchodzi Was to, do kogo on należy, ale obchodzi Was to, czy kłamie, czy jest patriotą, obchodzi Was to, co powiedział. I to jest pierwsza podpowiedź. Druga podpowiedź jest taka, że zasada pod tytułem wybieram mniejsze zło, zostawmy sobie ją na drugą turę, bo przy trzynastu kandydatach druga tura jest niemal pewna. I zostawmy sobie to wtedy, bo nie wiemy, czy nasz kandydat wejdzie do drugiej tury. Tak powinniśmy działać, tak powinniśmy się stosować. Teraz podpowiedź trzecia. Do mojego środowiska, środowiska rolniczego. Zobaczcie, jak zostaliśmy olani w tym roku. Osikani, już nie powiem jak. Największa grupa zawodowa pod kątem wyborców. Rolnictwo. My, faceci rolnicy, nasze żony, nasze dzieci, często nasze wnuki, olani totalnie. Nie mówcie, że są ludzie, co mają program, bo tyle, co gdzieś tam mi umknęło, co gdzieś tam widziałem w internecie, to jest żadne horyzontalne myślenie. Największy sektor gospodarki, dający stabilizację finansową na poziomie cen żywności, bezpieczeństwo żywnościowe, dające pracę milionom ludzi, totalnie olany. Co było w zamian za to? Debaty, które nie były debatami, ustawki w telewizjach, sytuacje, które tak naprawdę na żyganie biorą. Gdyby nie niektórzy właściciele kanałów YouTube'owych, gdyby nie niektóre kanały na YouTubie, to nie mielibyśmy nawet spotkania wszystkich kandydatów po Bożemu w sposób niezależny przeprowadzonych. I tu chwała im za to, że oni byli. Bo wierzcie mi, no parodia nad parodią. Myślę, że ci, co piszą kabarety, to będą mieć wodę na młyn na najbliższe kilka lat. Jak można zrobić sobie sketch i go sprzedać, żeby się ludzie pośmiali, za to zapłacili, korzystając z ostatnich wyborów prezydenckich w Polsce. Czemu o tym mówię? Dlatego, że jeżeli jesteśmy rolnikami, albo powiązani z sektorem rolniczym, albo zależy nam, żeby codziennie jeść polską żywność, to od razu na starcie kilku kandydatów odrzucamy, bo wiemy doskonale, że kilka osób wspomniało o rolnictwie, kilka nie. Więc to jest kolejna zasada, która nam ułatwia wybór.
Czwarta, jeżeli się nie pomyliłem, jedna z najtrudniejszych, ale najważniejszych, to jest kwestia wiary w Boga. Kochani, ja wierzę w Boga i staram się żyć, staram się, bo też mam wtopy, po Bożemu. Jeżeli jesteś, słuchaczu, katolikiem, to od razu na starcie powinieneś nie jako czwartą, ale jako pierwszą regułę przyjąć bardzo prostą rzecz. Odrzucasz z tej listy kandydatów wszystkich tych, którzy walczą z Kościołem, którzy popierają morderstwa, którzy chcieli zdejmować krzyże w różnych miejscach w Polsce. W ten sposób ułatwiasz sobie wybór. A patrząc na prawo boskie, na prawo Boże, dane nam przez Pana Boga, to jest nasz obowiązek. Popierać ludzi, którzy opierają swoją zasadę życia o Boże przykazania. Cztery reguły, bardzo proste, nie wymagające żadnych pieniędzy. Cztery reguły, które Wam trochę uproszczą. Czemu tak, a nie inaczej? Bo przez trzydzieści lat robimy jak zawsze i wychodzi jak zawsze. Przez trzydzieści lat, bo więcej nie pamiętam, wszyscy mówią, idę na mniejsze zło. Wszyscy mówią, każdy jest taki sam. Ale jakby popatrzył na nas z boku jakiś inny obywatel innego kraju, to powiedziałby, kurde, jacy ci Polacy dziwni. Tylu przerabiali kandydatów i zawsze narzekają, ciągle powtarzają mniejsze zło. Więc podpowiedź kolejna. Przestańmy iść tą drogą. Nawet jeżeli uważacie, że to jest frajerstwo, poprzyjcie przy urnie kogoś, kogo popieracie w głowie i w sercu. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Ale jest to o tyle ważne, że mam wrażenie, że ludzi pod tytułem mam kandydata, ale go nie poprę, bo mnie sondaże nie przekonują, jest, tych ludzi jest w milionach. I teraz, żeby się nie okazało, że te miliony właśnie wpychają tych kandydatów, których nie chcemy, bo wszyscy jesteśmy sterowani sondażami. Dzisiaj się cieszę, że nie było sondażu tutaj, bo nie chcę na nikogo z was wpływać. Pokazałem wam, jak powinien iść zwykły Kowalski, zwykły Iksiński, Wiśniewski. Czyli kto? Czyli Polak. Polak ma popierać ludzi, którzy są stali w poglądach, którzy nie wychodzą jak frajerzy i nie mówią, no tak, tak mówiłem, ale świat się zmienił. Bo tak ja też mógłbym zrobić. Ja mógłbym w tym momencie ogłosić, że kandyduję w następnych wyborach, naobiecywać wam co niemiara, ułożyć to w odpowiednie slogany, ściągnąć poparcie i wiecie co? I parodia byłaby taka, że gdybym wygrał wybory, to dzień po wyborach, wiecie, co bym powiedział?
Świat się zmienił. No ja już tego nie zrobię, wiecie, bo muszę reagować, muszę się dopasowywać do realiów. Świat się zmienił, sorry. Takie rzeczy to były w serialach telewizyjnych. I wiecie co? I takie dzieci działają na nasze społeczeństwo. Więc kochani, wybór nie będzie łatwy. Chcecie, możecie pod tym kanałem pisać, dyskutować. Ja zawsze wam powtarzam, że chcecie pisać, to piszcie. Pamiętajcie tylko, że YouTube bardzo mocno cenzuruje komentarze, usuwa je bez mojej wiedzy. Często piszecie, że coś zginęło, napisaliście coś właśnie a propos wyborów, więc to po prostu jest usuwane. To, do czego was namawiam, to, do czego was proszę przed tymi wyborami, o co was proszę, przepraszam, pogadajcie ze znajomymi. Pokażcie im, co by było, gdyby każdy poszedł tą zasadą. Czyli popieram nigdy nie tego, który w sondażach góruje, ale tego, w kogo wierzę. Patrzę na to, kto walczył z Bogiem, a kto nie. Patrzę na to, kto popiera rolnictwo i kto w ogóle ma pomysł na rolnictwo, a kto nie. Patrzę na to, uwaga, jak kto szybko zmienia zdanie, bo na co mi prezydent, który co chwila zmienia zdanie? Mało już mieliśmy takich akcji w Polsce? I w Sejmie, i w samorządach, i teraz w prezydenturze. Pewnie, że władza prezydencka w Polsce nie jest, że mamy inny ustrój, ale to się nigdy nie zmieni, my będziemy się frajerzyć. Stąd moja prośba. To są reguły, które wam podałem, o które was proszę, żebyście się kierowali. Uwaga, niezależnie na kogo idziecie. Niezależnie. Czy to ten, czy ten. Czy pierwszy, czy ostatni z sondaży. To nie ma żadnego znaczenia. Bo największymi frajerami, największymi przegranymi to są te setki tysięcy, jeżeli nie miliony ludzi, którzy mówią, mam gościa, który mi pasuje, ale w sondażach wychodzi blado i go nie poprę. Bo to właśnie o nas się walczy, to właśnie nas chce się przekonać, tych ludzi, którzy mają kandydata, którym, za którym by poszli murem, ale nie chcą iść, bo sondaże. Wierzcie mi, mówię jako ten, który coś niecoś już widział w internecie. Wszystkim można sterować, wynikami sondaży również. Jeżeli na Zachodzie duże korporacje międzynarodowe kładą miliony na badania, czy kolor klawisza w ich sklepie internetowym na przykład ma wpływ na decyzję klienta, to, to wy uważacie, że w Polsce sztaby nie analizują, jak ułożyć sondaż, żeby wynik był na, po naszemu? Przecież sondaż ma służyć jednemu. Jeżeli ja robię sondaż jako komitet wyborczy, to ja chcę z niego najlepszy wynik dla swojego kandydata. Czy to jest takie trudne? Natomiast my o tym zapominamy. Albo udajemy, że nie, no przecież panie Czarku, no nie no. Naprawdę myśli pan, żeby oszukali nas? To jest pytanie, z którym was zostawiam. Ale pamiętajcie, te kilka razy w dziesięcioleciu mamy głos. Te kilka razy mamy coś do powiedzenia. Nie bądźmy frajerami. Wybierajmy tak, jak uważamy, tak jak myślimy samodzielnie. Nie patrzmy na nikogo. Nie patrzmy na to, kogo wybierają inni ludzie. Nie dajmy się wkręcać przekazom internetowym. Popierajmy tego, kto nam pasuje. Jeżeli macie kogoś, kto wam pasuje, to pierwsza tura właśnie do tego służy. Bo w drugiej turze różnie bywa, ale pierwsza tura właśnie służy temu. Popieram tego, kto mi pasuje. Tego wam życzę. Proszę, udostępniajcie ten materiał innym ludziom, żeby właśnie w ten sposób poszli na wybory. Frajerzymy się od lat. Dajemy się wkręcać od lat. A ja bym chciał, żeby głos nas, nas rolników, nas również zwykłych ludzi z miast, żeby ten głos był decydujący w tych wyborach. Niewątpliwie publicyści mają rację. Będzie niewątpliwie ważne, kto w tych wyborach wygra. Natomiast najważniejsze jest, żeby wygrał ten, którego uczciwie poparła większość z nas, a nie wybrała mniejsze zło. Tego Wam życzę, tego życzę sobie, swojej rodzinie, swoim przyjaciołom, swoim dzieciom. Pamiętajcie, to co powiedziałem jest bardzo proste, nie wymaga pieniędzy, wymaga tylko zastanowienia się, kto jest taką osobą dla Was samych. Tego Wam życzę. Udostępniajcie ten materiał, żeby jak najwięcej z nas myślało w ten sposób i żeby jak najwięcej z nas w tym roku właśnie w taki sposób poszło na wybory. Panie Czarku, a dlaczego portal ma swoją aplikację, a nie na przykład YouTube? No kochani, bardzo proste. Po pierwsze, na YouTubie jest cenzura, o czym przekonałem się jako właściciel dużego kanału wiele razy. Po drugie, tak naprawdę ludzie, którym się nie podoba to, co robię, mogą zawsze zgłosić na YouTubie i materiał tnie zasięgi. Bo na przykład część firm, producentów nie lubi tego, że mówię, słuchajcie, ten i ten nawóz jest nie dla was, ten i ten oprysk jest nie dla was, ta i ta odmiana jest niedobra i to rozwiązanie jest do kitu, bo się po prostu wam nie zepnie finansowo. Na portalu, w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy, na stronie hektar wiedzy kropka p l ja mówię prawdę, bo mam ten luksus, że jestem niezależny. Nie muszę kłamać, bo w agronomii kłamstwo się nie spina i po pół roku zobaczycie, kto wam kit wciska. Więc wszystko, co wam podpowiadam, jest po prostu niczym innym, tylko analizą moją własną i zaleceniem agrotechnicznym. Mówiąc wprost, jak to niektórzy hektarowcy powtarzają, hektar wiedzy jest agronomem ogólnopolskim dla rolników. I może coś w tym określeniu jest trafionego. Cieszę się, że tak niektórzy mówią, dlatego że zawsze chciałbym, żeby to było docenione, że niezależność To są prawdziwe zalecenia. Prawdziwe zalecenia dają Wam trochę zarobić, dają Wam trochę ściąć kosztów, dają Wam uniknąć pewnych problemów i o to, kochani, chodzi. Każdego z rolników, każdego z Was, kto tego słucha, kto ma więcej niż hektar, dwa, trzy, kto tak naprawdę chciałby mieć spokój z szukaniem wiedzy, nie, za-, nie zastanawiać się, co prawdą, co nie, kto kit wciska, kto nie. Każdego z Was zapraszam do siebie. Tu nie ma gospodarstw wykluczonych. Są dwuhektarowcy i ci, co mają po tysiąc pięćset hektarów. Prawie siedemset tysięcy hektarów na portalu. To już nie jest byle co. Przypominam, najprościej jest korzystać z aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy, którą się pobiera, instaluje się konto, aktywuje i się po prostu działa. Jest tam tyle wiedzy, a będzie jeszcze więcej, bo Hektar Wiedzy ma przecież już cztery lata. Wchodzę w doświadczenia, wchodzę w analizy, co często już widzicie. Będzie potrzebne wsparcie w założeniu konta. Nie ma problemu. Numer do mnie, S M S poproszę. I kochani, do zobaczenia na portalu.